Cześć, jest dzisiaj wtorek, w niedzielę zapowiadałem, że będę we wtorki biegał i dzisiaj idę pobiegać. I powiem Wam szczerze, że po tej dziesiątce spokojnie wczoraj mogłem na taekwondo trenować, więc zobaczę, może będę robił więcej niż 5 km. Także zostańcie do końca filmu i zobaczycie, ile mi wyszło, jakie są efekty treningu codziennego. Raz taekwondo, raz biegi. Cześć, witam w kolejnym biegu. Jest dzisiaj wtorek. Z tej strony mamy miasto, z tej strony mamy las, o tam, więc udajemy się tam, gdzie jest las. Pobiegać. Jakiś czas temu kupiłem żele do biegania, żeby przygotować się i biegać w ultramaratonie i te żele mi zostały. I szkoda mi jest ich zmarnować, więc mam motywację do tego, żeby się przygotować i przebiec kolejny ultramaraton i wykorzystać żele. Miałem przebiec piątkę, przebiegłem dychę. Pytanie, czy to była dobra decyzja. Tak naprawdę, czy to była dobra decyzja, to zobaczymy jutro na taekwondo. Jak dam sobie radę na treningu, wtedy będzie wszystko wiadomo i wszystko się okaże. Dzisiaj biegało mi się dość ciężko i nie wiedziałem, dlaczego tak jest. Dopiero mniej więcej po 8 km, jak przebiegłem 8 km, oczyścił mi się umysł i zatrybiłem, jaki był powód tego, że nie miałem energii do biegania. I dzisiaj wyjątkowo powiem Wam, co się stało takiego dzisiaj wyjątkowego, co wyjątkowo zrobiłem inaczej. Co zrobiłem dzisiaj inaczej, że było ciężko biegać. Sprawa jest bardzo prosta. Nie zjadłem dzisiaj węglowodanowego śniadania. Zawsze zaczynam dzień od węglowodanów, a potem to już może być coś, co chcę. Generalnie rzecz biorąc, najczęściej białka, czyli taka powiedzmy na śniadanie węglowodany, a reszta dnia dieta keto. Natomiast dzisiaj na śniadanie zjadłem sałatkę jarzynową z jajkiem, czyli posiłek białkowy. Efekt jest taki, że nie miałem poweru do biegania, chociaż pobiłem rekord z niedzieli na 10 km o ponad 3 minuty, ale biegło mi się naprawdę ciężko. I nie dziwię się w tym momencie, że ludzie, którzy są na diecie keto, gdy zaczynają trenować na przykład do maratonów, to Zaczynają z powrotem jeść węglowodany, bo nie da się inaczej. Tak naprawdę kiedyś byłem przeciwnikiem diety keto, natomiast kiedy usłyszałem właśnie tą opcję, że kiedy trenuję do maratonu, to rezygnuję z diety keto i jem węglowodany, to stwierdziłem, że ktoś ma głowę i rzeczywiście to jest dobre rozwiązanie, bo dieta keto jest dietą fajną, jak ktoś siedzi przed komputerem i się nie rusza, ale kiedy potrzebny jest wysiłek taki jak do treningów do maratonu, to jest problem. I powiem Wam, zdradzę Wam, kto to powiedział, od kogo to usłyszałem. Oglądając jakiś odcinek Gonciarza, powiedział on i on spowodował, że zacząłem mieć pozytywne nastawienie do diety keto, kiedy usłyszałem pozytywne nastawienie człowieka, właściwe, zdroworozsądkowe, a nie pod hasłem, że na diecie keto można wszystko. Poza tym jakiś czas temu oglądałem również program tu bardziej turystyczny, gdzie niejaki Rufus, tłumacz książek, też jest na diecie keto i planował być na diecie keto, wybierając się do Stanów w dzikie lasy, natomiast stwierdził, że rezygnuje na tą wyprawę z diety keto, ponieważ będzie potrzebował spożyć dziennie 3, 4, 5 tysięcy kalorii, bo tyle zużyje jego organizm, więc nie jest w stanie tachać takiej ilości mięsa, białka, żeby zapewniły mu te 3-4 tysiące kalorii. I to właśnie on powiedział, że dieta keto jest dobra wtedy, kiedy siedzi się przed komputerem. Ja, jak wiecie, jestem na diecie rozdzielnej, a dieta rozdzielna składa się z posiłków węglowodanowych albo z posiłków białkowych, czyli połowę diety rozdzielnej to jest dieta keto. Tyle, że wymyślona 100 lat przed dietą keto. Ostatnio usłyszałem, że dieta rozdzielna nie działa, dlatego że w 2000 roku zrobiono badania, w których wykazano, że 54 osoby zamknięte w szpitalu i podzielone na grupę, gdzie połowa stosowała dietę rozdzielną, a połowę dietę zbilansowaną, efekty były podobne obydwu diet. Czyli pytanie, czy dieta zbilansowana nie działa, czy dieta rozdzielna działa tak samo jak dieta zbilansowana, skoro efekty były podobne. Na diecie rozdzielnej schudłem 15 kg i z prawie 95 zjechałem na 80 kg i było to 15 lat temu. I bardzo szybko poleciałem na siłownię, bo chciałem zrzucić resztę tkanki tłuszczowej i zbudować odpowiednią masę i sylwetkę. I nadal mam taki plan, żeby zbudować odpowiednią sylwetkę, masę. Oczywiście nie muszę wyglądać jak Arnold Schwarzenegger, wystarczy, że będę wyglądał jak Apollo. Przy okazji przypominam wszystkim to, co mówiłem w jednym z filmów niedawno, że jeżeli chce się odchudzać w biegu, to trzeba biegać minimum 40 minut, żeby rozpoczął się proces spalania tłuszczu, czyli dopiero to, co przebiegniemy ponad 40 minut, będzie tym momentem, kiedy będziemy zrzucali, redukowali tkankę tłuszczową. I ja w taki plan się wbijam. Dzisiaj zrobiłem godzinę 9, przedtem było godzinę 11, ale będę biegał mniej więcej półtorej godziny. Taki mam plan.
I oczywiście obowiązkowo treningi siłowe. Klatkę, żeby rozbudować, plecy, żeby rozbudować, talię ściągnąć i resztę mięśni też rozbudować. No, tak żeby wyglądać jak ten Apollo. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górkę, kliknijcie dzwoneczek i napiszcie w komentarzach, jakie wy diety stosujecie. Przy okazji zapraszam Was do całej playlisty z biegami. Kliknijcie kartę tutaj na górze i zobaczycie wszystkie informacje, które do tej pory zostawiłem na temat biegania. A będę dzielił się z Wami dalej, tak jak ze mną dzielili się inni, bo warto nieść i przekazywać informacje i wartość dawać innym ludziom. Bardzo się cieszę, że byliście ze mną w tym odcinku, na tym biegu. Trochę jeszcze jestem zmęczony. Koniec przygody, słychać miasto, tu samochody, tam samoloty. Ja wychodzę zaraz z lasu i dzisiaj już troszeczkę inny design. W głowę było mi ostatnio za ciepło, tu cieńsza kurteczka, ale jeszcze tej grubszej nie schowałem, bo w tym tygodniu jeszcze ma być na minusie i ledwie 5 stopni w ciągu dnia. W związku z tym będzie trzeba się ubrać jeszcze może cieplej na czwartkowy, piątkowy lub niedzielny bieg. Zobaczymy. Do zobaczenia następnym razem.